Hej, z tej strony witam was Dante19977 w kolejnym odcinku z SMBX. Cóż, myślałem, że będę musiał poczekać na wysyp nowych epizodów i etapów na polskim forum, a tu się okazało, że nagle pojawiło się ich całkiem sporo. Dlatego też będę musiał się nawet wręcz pośpieszyć, aby się z tym wszystkim wyrobić, gdyż niedługo ma się pojawić kilka jeszcze nowych. Ale to na razie chyba dość krótki epizod. Właściwie nie taki znowu nowy, tylko po re-uploadzie, czyli że Ultimate Boss Rush autorstwa Mich Nintendo teraz Apoma, A Player of Mario, no cóż. Albo jeszcze nawet Code Apo, ale to będę go nazywał po prostu te Mich Nintendo albo Apom, no dobra. Oczywiście pusty. Wiem, że to re-upload dziwnie brzmi, ale tak lubię tak ładnie sobie powiedzieć. Big Shy Guy, okej. Po kolei wszystkich bossów, 8, co jak w Mega Manie, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, okej. No w sumie skoro remake, to chyba też re tamto. Okej, widzę, że tu muszę zdobyć po kolei każdy przełącznik. Nie wiem, czy mogę po nim deptać, raczej powinienem móc. Mamy też Mario, takiego z Super Mario Bros. 1, tylko w wersji All Stars. Cóż, muszę przyznać, że dość pomysłowa walka, w sumie bardzo łatwa, ale jak na pierwszą walkę to jestem w stanie to zrozumieć, ale coś ciekawego, coś innego niż zwykle. Co prawda trochę za łatwo, ale można by to właśnie było zrobić, że jak w dalszym bossie jakieś takie trudniejsze przełączniki, podobało mi się, dobra. Idziemy dalej. Para bum bum. Para bum bum, czyli że dwa bum bumy, czy para bum bum, czyli że parowy bum bum. Czy coś takiego. No dobra, a jak mam go pokonać? A. Jeszcze potem jak zbiję kopułę, będę musiał zająć się właścicielem. Chociaż po co się zamykał w niej? Chyba że to Muffle Brain. Nie wiem, czy to już wystarczy zniszczyć? Czy jeszcze raz trzeba będzie? Może lepiej z tej strony, bo pewnie wtedy pobiegnie na prawo. A nie, jednak nie. Aha. No tutaj ten efekt trzeba by było zmienić, bo to Goomba był jako efekt śmiecia. Chyba miał trochę czasu, żeby to zmienić. <laughs> Skoro to było jeszcze na starej edycji. Dziwne, że nie zagrałem, ale dobra. Big Boo.
Duszki są... Aha! Myślałem, że to jest... Że coś muszę z tego elementu konstrukcyjnego brać, ale nie. Za to ile żyć? O Boże święty, one-upów mam 47. Kryptonim agenta tego Tobiasa Reapera, czyli Hitmana. Czyli że Apom jest Hitmanem, Hitlerem, tajnym zabójcą. Wszystko jasne. Kamek. Właściwie nie takim znowu tajnym, no na zlecenie. Coś podobnego do Mega Boss Battle, tylko gdzie jest ten kamek? Aha, on się będzie pokazywał w losowych miejscach. Lepiej nie, żeby nie na mnie. Być może ma on jakieś tam ustalone miejsca. A, chyba po prostu gdzieś na dole się będzie pojawiał zawsze. No. Dobra. No i w razie czego mam tarczę. Aha! Jest jeszcze przez chwilę do zranienia, jak kapsuła Wily'ego w Megamanie czwórce. Tylko muszę rzucić... A i tutaj kolejny efekt śmierci. Przyda się, dziękuję. Mógłby te efekty podmienić dokładnie jak w Mega Boss Battle, że tak po prostu efekty tak znikąd. Aha! Tak właściwie to ta walka jest trochę za łatwa. No na pewno nie tutaj. Aha, o! Ile bonusów, dziękuję. Jeszcze jajko Yoshiego, co on? Taki szczody. No dobra, nie potrzebuję chyba tego Yoshiego. Mam Tanuki i nie zawaham się go użyć. Meta Knight. Knight, co to ma znaczyć Kincht? Nigdy o tym nie słyszałem. Kibi, ma ktoś telefon do Kibiego? Słyszałeś kiedyś o Meta Kinchcie, bo ja nie. Okej. Czemu on jest taki gruby? <laughs> I czemu jest w przebraniu nietoperka? Aha. I czemu tu jest taki spam? Oj, chyba przyjdzie czas na śmieć. Mógł sobie darować te gluty z Zeldy.
Muszę się ich pozbyć. <laughs> Jeszcze, aha, może jeszcze się pozbędę roślinek. Po co mi one? A serio, Meta Knighta kojarzę jako takiego po prostu Meta Knighta, no. Chyba znacie tego pana, nie? A nie jako jakiegoś w przebraniu nietoperka, pierwsze widzę. Ale może dlatego, że niespecjalnie znam się na Kirbym. Dobra. O mój Boże, coś jest tu od Jano Pawla, jak to niektórzy na forum mówią. No dobra, on się tak będzie respił? Chyba tak. Chciałbym po prostu, żeby te gluty przestały się tak masowo respić, ale próżna to chyba nadzieja. No. Czekam na bloczek. Aha! Czegoś chyba nie zauważyłem. W sensie niepotrzebnie się odbiłem. Ale ile żyć, czym ja się w ogóle martwię? Gdzie ja się pojawiam? A przy okazji sprawdzę, czy dobrze warpy działają. Chyba działają dobrze. Pojawia się jeszcze grzybek. Dobra, teraz się tak nie cackać. Tylko na spokojnie sobie przejść tego pana. Chociaż wolałbym taką żywą walkę, jak w Kirbym, taką, że biega ten z mieczem. Czemu tu od razu tacy przeciwnicy z Metroida, którzy się nigdy potem nie pokazują? Nie wiem. I się nie domyślam. Ha. Kurczę. Chcę tutaj już tak zraszować w sumie. Jeszcze nie. Rajuśku, nie lubię przedłużonych walk. I czemu ten nietoperzyk płacze? O co w tym wszystkim chodzi? Po prostu nie tak. No. No i oczywiście bloczek się nie pojawi, bo po co?
Teraz się tylko nie dać zabić. Nie spadnij, Mario. No, łatwy boss, ale tak jakoś, nie wiem co. Trochę na nim zyłem, no ale... Cóż. Okej. Co my tu mamy dalej? Bowser. To kto będzie ósmy? Teksu? <laughs> Pozdro dla kumatych. <laughs> Dobra. Dobra, rush totalny. Bardzo śmieszne. Nie no, ale w sumie tamta walka i tak byłaby lepsza, bo tu znowu mamy lodowe bloczki. A to i tak nie jest jakoś niesamowicie trudne. Tylko oczywiście, że musi skakać. Czy to właśnie przez niego przeszło tak dziwnie? Czy to po prostu ja mam lagi? Aha! Dobra, bo to tak efekt po prostu był taki jakby nieobecny. O! Kule ognia zniknęły. Dalej masz to, no i... Co mnie to? Jeden grzybek się przyda. Teraz boss siódmy chyba tu. Tata Naga. Nagi ojciec, okej. Niech założy ubranie. No nie, no co to ma być? Nie jestem pewien. Jak mam to pokonać? Aha, znowu lodowe bloczki, nie no. To jest jak pułapka. Receptą na wszystko są lodowe bloczki, no. Znaczy jak Mega Boss Battle. Aha, w porządku. No szczerze mówiąc, te walki są trochę dziwne, no ale dobra. I nie jestem w ogóle pewien, skąd to jest to Tatanaga. Jeśli ktoś wie, to proszę o poinformowanie mnie. Final Percy. What? Co? Czy ja dobrze widzę? Co to jest? Yellow Devil z łbem jakiejś dyni? Bo to jest Yellow Devil, no przecież dam głowę sobie uciąć, że to jest model Yellow Devila, no. Albo Yellow Debila, jak tam wolicie.
I spam niezły, no. To chyba miało być uosobienie chaosu, że jakaś dynia z ciałem Yellow Devila. I ogólnie wszędzie spam. No i to już tu w ogóle było fajne. No, bloczek. Mój Boże, co tu się dzieje? Kocham to pojawianie się niektórych rzeczy w SMBX, że znikąd może się coś pokazywać 2 lata. Nie no, ale jak mi ktoś powie, co to jest, to wygrywa ciasko. No naprawdę, nie mam pojęcia, tak samo jak z tym poprzednim bossem. Ale on przynajmniej jakoś wyglądał. To nie wiem, co to <laughs> jest. I czemu ta skrzynka tak sobie stoi? Wszędzie jest lód, tylko ta skrzynia jest tam. To jest podejrzane, naprawdę. Jeszcze ma jakiś tam szary... Ma jakiś szary ryjec. Boże święty, dlaczego ja w to gram? Czemu nie pogram sobie w jakieś mało straszne gry? Jezus, jeszcze żyję. Tylko w to. Co to jest w ogóle, no? Chcę, żebym miał koszmary? I skąd ja mam tyle żyć? Hm. Czy mi się zdaje, czy ja mam jeszcze więcej żyć niż wcześniej? Hm. Śmieszne, ale dobra. I ta muzyka, no tak pasuje, no. W sumie nie wiem, czemu aż dwa razy zginąłem przy czymś takim, znaczy przy tym epizodzie, skoro w sumie jest łatwe, ale dobra, zdarza się. Czy to ważne, żeby przejść? Może ten boss to na serio chyba, nie wiem. No jak Ninja Gaiden na NES-a, taki po prostu jeden wielki spam wszystkim i nie wiesz, o co chodzi. Próbujesz to ogarnąć, ale nie możesz po prostu, bo to chodzi o to, żebyś nie mógł tego ogarnąć. No po prostu nie wiem, czujesz się, jakby to robił Kojima, spodziewasz się jakiegoś, nie wiem, super dużego Bowsera pod koniec, a dostajesz dynię z ciałem Yellow Devila z Megamana, no. Czyli że Apon to Kojima? Wow. Wow, jeszcze jego łeb zmienił się w mafę, bo nie no. I nie jestem w stanie zdobyć ostatniej gwiazdki. Co tu się dzieje? A jego głowa dalej jest na swoim miejscu. O Boże święty, nie. Przepraszam, ale to było straszne.
Ja tam nie wiem, ale jak chcecie pograć coś normalnego, mało strasznego, to coś typu, nie wiem, Resident Evil, Silent Hill, a nie to coś. I jeszcze W na stronie www.smwmozi.pl polecam mi. Okej. No, cóż mogę o tym epizodzie powiedzieć, no. Może to był jeden z pierwszych APOM-a, bo szczerze mówiąc, no, bossowie w większości to po prostu coś sobie stoi, masz lodowe bloczki i po prostu nawalaj, aż zdechnie. Dziwi mnie, że aż dwa razy na tym zginąłem. W sumie najlepszy był chyba pierwszy boss. Coś takiego oryginalnego. Reszta to takie trochę, no, takie po prostu, że weź lodowy blok, rzuć co kilka razy i wygraj. Chyba że jesteś no i jakimś cudem na tym zgiń. I nie wiem, czym był ostatni boss, ale... Ach, kurde. Zawsze sikam przez zapięty rozporek? Nie. Ale był straszny, muszę przyznać. A co do tego zapiętego rozporka Graves Lola, w każdym razie chyba muszę zmienić tematy, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco, trzymajcie się, cześć!